Dzień dobry Państwu, witam na pomeczowej konferencji. Witam obydwu trenerów. Proszę o recenzję pomeczową. Zacznijmy oczywiście od trenera gości. Bardzo proszę.
Tak, dzień dobry. Wiadomo, kiedy w takich okolicznościach traci się punkty, to jest masa nerwów, emocji i żalu. Powinniśmy to spotkanie wygrać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę trenera Resovii, Szymon Grabowski.
Ja zacznę słowami, może takim apelem delikatnym do ludzi, którzy nie wierzą w ten klub, w tą drużynę. Wierzcie w ten klub, wierzcie w Resovię, wierzcie w tą ekipę, która siedzi w szatni, bo pokazują z meczu na mecz, że warto trzymać za nich kciuki, warto dopingować. I nawet jeżeli wynik jest ciężki, to nie wieszajcie na nas psów, tylko pomagajcie, bo tylko wspólnie możemy dojść do czegoś. Po meczu z Widzewem na pewno każdy już widział nas, nie wiadomo w której lidze, nie wiadomo jak dobrze gramy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj my chcieliśmy właśnie pokazać, że mecz z Widzewem to dla nas historia i całe szczęście, że myślę pokazaliśmy to na boisku, szczególnie w drugiej połowie, gdzie ani fizycznością, ani umiejętnościami nie odstępowaliśmy od najlepszego zespołu, z jakim do tej pory mierzyliśmy się i to mówiliśmy już przed spotkaniem. Ogromne gratulacje po raz kolejny i znowu podziękowania dla wszystkich zawodników, bo wyjść z takiej opresji, z takim przeciwnikiem to jest nie lada wyczyn. Mogliśmy ten mecz mieć zamknięty w pierwszej połowie, bo Katowice, zdajemy sobie sprawę, że miało możliwości do tego, żeby tych bramek strzelić więcej, chociaż my też żeśmy mieli swoje sytuacje, ale tak jak mówię, w szatni znowu w przerwie pokazał się kolektyw, pokazały się chęci, pokazała się determinacja i to było widać w przeciągu całej drugiej połowy. Jeszcze raz gratulacje dla wszystkich i wierzcie w tą Resovię. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pytania, panowie?
Panie trenerze, dużo, dużo takich ludzi, którzy wieszają psy na Resovię w tym momencie. Skąd ten apel taki emocjonalny?
No nie oszukujmy się, no jestem na tyle blisko klubu, że ja wiem, co się w przerwie mówiło na trybunach i mi się to nie podoba i ja to mówię otwarcie. No, jeżeli potrafimy być drużyną, która wygrywa na Widzewie, no to bądźmy z tą drużyną, która ma ciężkie chwile z takim przeciwnikiem jak GKS Katowice i tutaj chłodne głowy pewnie niektórym. Ja apeluję też do wszystkich ludzi z mediami, tutaj z tą otoczką rzeszowską. Jeżeli z Katowic potrafi przyjechać kilkunastu dziennikarzy związanych z tym klubem, związanych, niezwiązanych, jeżeli na Stal Rzeszów ludzie potrafią z Rzeszowa jechać na Widzew Łódź, no to myślę, że Resovia też zasługuje, żeby się troszeczkę bardziej Resovią zająć. Dziękuję.